Dzień dobry widzowie, witam Was w filmie pod tytułem Czy hodowla kur się opłaca? Dzisiaj omówimy wszystkie aspekty związane z paszą, kosztami produkcji i tak dalej. Więc zachęcam do oglądania i zaczynamy. Na dzień dzisiejszy posiadam sztuk kur 50, około 54. I tak jak możecie zobaczyć, jajka znoszą, więc to jest początek zwrotów kosztów. Ale od czego byśmy zaczęli? Zaczęlibyśmy od tego, jak w ogóle zacząć. A więc tak, żeby zacząć, to trzeba wybudować kurnik. Ten kurnik, co tutaj widzicie, on jest zbudowany z płyt OSB i takich łat. Cała budowa kurnika wyszła, no liczyć gdzieś trzeba około 2,5 tysiąca. Więc już macie pierwszy koszt, ale to nie jest koszt, co liczymy co miesiąc, tylko ten koszt rozkłada się na lata. Następnym, główną ważną rzeczą następną przy hodowli kur jest sam fakt, że trzeba te kury kupić. Koszt jednej kury, nioski, na dzień dzisiejszy około 35-40 zł. Więc 50 razy te 35-40 to już możecie sobie policzyć. Ja zaraz wam powiem. Kupując 50 sztuk kur po 40 zł, mamy kolejne 2000, to już mamy razem 4,5 tysiąca. Następną główną rzeczą są karmidła. Jak tutaj widzicie, ja mam dwa poidła na paszę. Dwa poidła to są w kurniku, to zrobiłem sam, więc tutaj też koszty jakoś poszły w dół. I tak o, całe poidła i na pojemniki na paszę to jest koszt też gdzieś koło 300-400 zł. Więc zaokrąglimy sobie już do 5000. Całe koszty związane z budową kurnika i tymi na paszę i tak dalej. I tak o. Ile kury dziennie znoszą mi jajek? No to się wam powiem, że tak waha od 25 do 30 w tym okresie zimowym, co jest teraz. Czy to jest dużo? No wydaje mi się, że to tak, no jeszcze w miarę optymalnie. Zaraz wam pokażę jakieś jajko. Możecie zobaczyć. Tu jest jajko od młodej kury. Więc takie jajko to dużo lepiej nie wołać, bo to jest jeszcze małe jajko, to tak koło złotówki za takie jajko. Za takie już większe jajko, tak jak tutaj, śmiało można wołać od złoty 30 do złoty 50. Także jajka odkładam na miejsce.
I tak o, zaraz pozbieramy jajeczka, zobaczymy, ile ich tu jest. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest też pasza. Ile te kury jedzą tej paszy tak naprawdę? Średnio kury zjadają paszy tak gdzieś 120 gram, 130 gram na jedną sztukę. Że jedna kura tyle zjada paszy. Przy tej ilości sztuk kur, co ja mam, dziennie schodzi gdzieś koło tak 5 kilo paszy. No bo gdzieś to by tak wychodziło, nie? A więc tak gdzieś na 3-4 dni starcza mi worek paszy, więc gdzieś na tydzień to potrzeba tej paszy mieć, no dwa worki trzeba mieć. Worek na dzień dzisiejszy, tam gdzie ja kupuję, to kosztuje 58 zł worek paszy, więc na cały tydzień to potrzeba gdzieś koło 100 zł przeznaczyć na paszę. Już tak zaokrąglając i tak licząc. Wody dziennie kury wypijają tak od 10 do 15 litrów. No to tam zależy, czy wyjdą na dwór, czy nie wyjdą na dwór. A więc co? Teraz podliczymy, ile średnio jajek znoszą w tygodniu i po ile je sprzedaję i tak dalej. Więc w takim ładnym kadrze z kurkami moimi przeanalizujemy sobie plusy i minusy posiadania tych kur i tych kosztów wszystkich związanych z tym. Plusy to są tego: stały dochód, własne jajka, niskie koszty utrzymania, łatwa sprzedaż lokalna, na przykład po ciotce, wujku, sąsiadce, czy jak to tam woli, nie? Minusy: codzienna obsługa, czyli że trzeba codziennie iść paszy dać, wody, jajka pozbierać. To akurat to najprzyjemniejsza część z tego wszystkiego. Choroby i drapieżniki. Zdarzy się czasami, że przyjdzie coś od góry i nam zabierze jedną kurkę i już jesteśmy wtedy 4 dyszki w plecy tak naprawdę, nie? A jeszcze jak to będzie młoda kurka, co jajka nie znosi, to już w ogóle. Choroby, jak kurom czegoś brakuje, czy co bądź tam. Może się zdarzyć tak, że kura na coś zachoruje i wtedy mamy problem. Spadek nieśności zimą, czyli tak jak tutaj mówiłem. Na początku jak przyszła ta przymrozki i tak dalej, kury znosiły po 5 jajek dziennie, a było 50 sztuk. To trzeba było dokładać do tego interesu. Teraz dopiero gdy po zakupie tych moich 30 młodych sztuk zaczęły się nieść, to dopiero zaczynam widzieć zysk w tych kurach. I trzeba mieć też oczywiście rynek zbytu, to też należy do minusów. Jak na razie na tą wczesną godzinę jajek nazbierałem 15 sztuk. No ale gdzieś tak się zakręci koło tych 25. Wczoraj na przykład miałem 30 jajek. Więc to widzicie, nierównomiernie będą znosić kury te jajka. No ale jednak znoszą te jajka, no i średnia gdzieś wyjdzie, to zaraz policzymy, jaka będzie średnia.
O Jezu, trzeba było zmienić kadr, ponieważ tam kurka w środku mi za bardzo nie chciała dać dojść do głosu. Dlatego wracając, średnio jajka znoszą 27 sztuk dziennie, więc tygodniowo jest to około 190 sztuk, a podliczając całość 190 jajek, sprzedając po złoty 30, mamy około 250 zł, więc odjąć koszt paszy koło stówki i odjąć koszt prądu, wody, no to zostaje nam gdzieś stówka na czysto. Można by to, byłoby to tak powiedzieć, nie? No ale do tego jest jeszcze robocizna, no ale tego to się już nie liczy, bo to jest jako wkład własny pracy. Dlatego czy się opłaca? To trzeba się zastanowić jeszcze. Jeżeli robicie to na własnym terenie, nie musicie kupować specjalnie terenu pod to. Na pewno też wychodzi taniej to wszystko. Tu możecie zobaczyć Kubusia, koguta. Koszt słomy lub innej ściółki, którą będzie się używać w kurniku, też to gdzieś tam wlicza się w koszty. Jak ma się gospodarstwo rolne, można zawsze słomę wziąć od siebie. Jak się nie ma, to trzeba kupić. Snopek słomy w zależności od rejonu może kosztować, nie wiem, 2 zł, 3 zł. Takie wiecie, taka zwykła kostka słomy. Lub nawet i do 5 zł. A tygodniowo raz przynajmniej trzeba byłoby takiego snopka użyć w kurniku. Albo wymieniać całą ściółkę, albo dosypać po prostu. Więc to już w zależności od preferencji. Może policzymy teraz miesięczny dochód. Czyli tak, wchodzimy w kalkulator. Mamy 250, około tych 250 zł tygodniowo. Odejmujemy od tego stówkę za paszę. No i gdzieś te 25 zł woda, prąd, takie tam, nie? Czyli mamy 125 zł. Te 125 zł mnożymy razy 4 tygodnie, bo w miesiącu są 4 tygodnie gdzieś. Mamy 500 zł miesięcznie. Czy to jest dużo, czy mało? No to już musicie sami sobie odpowiedzieć na to pytanie. Tylko też trzeba pamiętać, że to jest okres zimowy, czyli okres, w którym kury znoszą mniej jajek po prostu. Przyjdzie wiosna czy coś, no to tych jajek zamiast średnio 27 to będzie około 37 z 54 sztuk kur. Więc to też jest duża różnica. Tak więc czy opłaca się trzymać kury? Moim zdaniem tak. Nie dość, że to jest fajna zajawka hobby, czy jak to tam można nazwać, no to jeszcze przynosi jakiś tam zysk. Tam wiadomo, nie za wielki, ale zawsze na jakieś tam paliwo do auta będzie czy coś, żeby miesiąc se przejeździć autem.
Ale czy to jest opłacalne dla wszystkich? No to już na to pytanie trzeba odpowiedzieć sobie indywidualnie. Czy będziecie zobowiązani do tego, żeby chodzić codziennie do tych kur, dbać o nie, czyścić im wszystko, zbierać te jajka? Bo to są żywe zwierzęta. To nie jest jak maszyna produkcyjna. Jeden dzień nie pójdziesz, nic ci się nie stanie. A tutaj jeden dzień nie pójdziesz, może być już po wszystkim tak naprawdę. Więc moim zdaniem się opłaca. Tylko tak wiadomo, trzeba dużo roboty w to włożyć. Dużo roboty, serca. Także nie każdy się do tego nadaje, ale jak już się spróbuje i się w to wciągnie, to już tak po prostu zostanie. Co tu jeszcze bym mógł wam powiedzieć odnośnie tych kur? Raz na jakiś czas, na parę miesięcy, trzeba kupić worek z wapniem. Witaminy też raz na parę miesięcy się kupuje do wody. I śrutę też zaleca się tam mieszać z paszą, czy tam dawać nawet im osobno, bo mają jakieś chociaż zajęcie inne. Więc to tak, taki worek takiego wapnia kosztuje gdzieś koło 50 zł i to się zamawia raz i jest. Witaminki do wody za pół kilograma płaci się około 14 zł. Więc to też nie jest jakoś dużo, a starcza nam naprawdę bardzo długo. Śruty nie liczę, bo śrutę mam z własnego zboża, więc to taki plus. Także jeżeli materiał się spodobał, proszę zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz. Będzie to dla mnie naprawdę taka motywacja, żeby nagrywać dla was dalej. No bo wiadomo, jak to czasami jest, nie? Także dziękuję jeszcze raz bardzo za oglądanie. Do kolejnego vloga. Trzymajcie się i cześć. I możecie powiedzieć też, czy taka forma materiału wam się podoba. Też to jest ciekawa sprawa.